Pani Maria Płonka była nauczycielką, czy rozpoczęła pracę w zespole szkół elektrycznych wtedy, kiedy ja byłem jeszcze uczniem. Ja już szkołę kończyłem. Ona rozpoczynała pracę, uczyła w sali numer 25 elektrotechniki, elektroniki. Była wychowawczynią młodszej klasy, więc może to mniej pamiętamy zawsze tych, którzy są młodsi od nas, a częściej pamiętamy osoby, które są starsze, a więc te, z których bierzemy przykłady. Natomiast pani Płonka dała się poznać jako bardzo żywa, bardzo aktywna osoba.
My byliśmy dla niej pierwszą też klasą, pierwszym takim wezwaniem jakby na wychowawczym, ponieważ ona była świeżo po studiach, więc też wystraszona troszeczkę brała nas wszystkich. Zresztą po liście widać, że było kogo brać, więc dosyć duża ta klasa była, większość było chłopców.
Chłopcy, tak.
Mieliśmy tam trzy rodzynki, dziewczyny, które nam towarzyszyły, tak, i elektroniczne.
Do tego klasa przecież elektroniczna.
Właściwie nic nie zapowiadało, że cokolwiek się wydarzy. Pierwszy rok normalnie, tak jak to bywa Bym powiedział, no, badanie terenu, czyli granic, które można przekroczyć. Nie spodziewaliśmy się, że tak to się zakończy w piątym roku, taką przyjaźnią i takim, bym powiedział, no, współodczuwaniem tego, co się wokół nas dzieje. Nie? Także prowadzeni byliśmy, bym powiedział, tak nie na zasadzie kierunkowym, że wskazywania, nakazy i tak dalej, tylko jak byliśmy wychowywani do pewnych decyzji. W zasadzie te decyzje pojawiały się po takich radykalnych, bym powiedział, radykalnych, odważnych wręcz, no, takich oszałamiających, więc wręcz takich decyzjach pani Marii, bo jej reakcją, zresztą i męża, reakcją na stan wojenny było po prostu obcięcie włosów do skóry, no tak można by to powiedzieć. Czyli zupełnie, no dla nas to był szok. Z początku no, odbieraliśmy to tak jako pewne dziwactwo. Nie? Natomiast z czasem jakby przyjęliśmy tę postawę, która no, właśnie choćby przez tą organizację, która no, też była bardzo mocno zbliżona do tego, co ona robiła. Nie?
Jej klasa również była ambitna, bardzo zdolna, nieobojętna na sprawy kulturalno-społeczne. Była to młodzież odpowiedzialna za swój kraj, interesowali się tym, co się dzieje w Polsce.
Powstała właściwie jako reakcja na stan wojenny i głównym jej celem było przede wszystkim no, wyartykułowanie, bym tak powiedział, protestu przeciwko temu, co się zdarzyło. Nie miała tam jakichś szczytnych w sensie takim bezpośrednio, tak jak zarzucano tam później obalenie ustroju i tak dalej, ale chodziło nam przede wszystkim o wyartykułowanie, o pewien protest, który był związany z tym, co się w Polsce dzieje. I powstał pomysł właśnie zawieszenia krzyża, bo krzyże teraz normalnie wiszą w szkołach. Przedtem tego czynić nie można było.
W każdej klasie.
Panią Orłowską Płonkę poznałem w Solidarności.
Solidarności nauczycielskiej, gdzie była bardzo aktywną uczestniczką. To przebija, to nie tylko w mojej pamięci, ale to przebija również w protokołach organizacji Solidarności w Nowej Soli z tamtego okresu. Protokoły zachowały się z okresu kilkunastu miesięcy. Ostatni jest na 5 czy 6 dni przed stanem wojennym z 7 grudnia 1981 roku.
Pani Maria Płonka zawsze była bardzo charyzmatyczna, a więc charakterystyczna w tych swoich działaniach, miała dar może taki mówienia wprost tego, co myślała. Nie owijała w bawełnę, mówiła otwarcie, wprost i swoich poglądów się nie obawiała.
Prawa, odważna, zdolna. Na pierwszym miejscu stawiała Boga. Byłem zazdrosny. Gdy ją poznałem, byłem katolikiem, ale nie tak bardzo praktykującym. Ją odprowadzałem do kościoła, a sam szedłem na przykład na piwo z kolegami. Byłem zazdrosny, że żona kocha kogoś bardziej ode mnie, ale potem się wyleczyłem.
Wierna narodowi, wierna wierze katolickiej i nie robiła czegoś takiego, że ona jest Polką i katoliczką tylko w domu, tylko całym swoim życiem to dokumentowała.
Pogodna, radosna, otwarta do ludzi, ambitna, skończyła dwa kierunki studiów. Po zakończeniu pracy w szkole numer 9 zajęła się tym, co naprawdę lubiła. Pisała wiersze, udzielała się przy kościele. Lata pod sufitem i brzęczy buczy. Chyba kombinuję. Latając wysoko, znajdę wyjście pod sufitem. A otwarte okno zaprasza w szeroki świat zapachem wiosny. Mucha ma wybór. Wolność lub dostać w łeb. Przestanie przeszkadzać. Ile razy muszę dostać po uszach, by skłonić głowę, w szkole pokory dostrzec okno.
Muszę tylko przestać brzęczeć, latać bez celu, obijać boki bez sensem, w pokornej ciszy dostrzec światło.